Dzień dobry, witam Państwa. Fabryka produkująca śruby specjalistyczne. Tutaj firma Asmet, rodzinna, stworzona od samego początku, polski nasz krajowy kapitał. Firma, która dzisiaj zatrudnia ponad sześciuset pracowników, firma, która ma własną komórkę innowacyjno-rozwojową. To jest wzorzec, jeżeli mówimy o odbudowie polskiego przemysłu, jeżeli mówimy o tworzeniu w Polsce nowych miejsc pracy. Ta firma spełnia wszystkie kryteria, jakich chciałbym oczekiwać od rozwijającego się polskiego biznesu. Firma, która ceni niezwykle rodzinę i wszystkie rodzinne wartości. Mówię przede wszystkim o właścicielach firmy. Firma, która, jak powiedział mi przed chwilą pan prezes, jego dewizą od samego początku jest: my zrealizujemy każde zamówienie w zakresie naszej specjalności. U nas nie ma, że się nie da. My się podejmiemy każdego zamówienia. My jesteśmy otwarci dla naszych klientów na to, żeby im pomóc dwadzieścia cztery godziny na dobę. Jesteśmy w stanie zrealizować wszystko w trybie natychmiastowym. Mamy przygotowanych pracowników, pracowników dobrze wynagradzanych, pracowników, którzy czują związek z firmą, bo ten związek z firmą jest cały czas budowany. Związek oparty na wzajemnym szacunku, na każdym szczeblu zarządzania w firmie. To jest dla nas najważniejsze. Jakość, którą wypracowujemy na światowym poziomie, jest przede wszystkim jakością wynikającą z pracy ludzi, bo to ludzie obsługują maszyny. Proszę Państwa, jeżeli mówimy o rozwoju polskiej przedsiębiorczości, to takie właśnie firmy wymagają opieki ze strony państwa, wymagają wsparcia ze strony państwa. To im władza powinna nie przeszkadzać w rozwoju, tworzyć przyjazny dla nich system podatkowy. Pan prezes powiedział do mnie przed chwilą, mam wielką ambicję. Chciałbym zatrudniać tysiąc dwieście osób. Na razie jestem w połowie, ale wierzę, że to zrealizuję. Chciałbym kiedyś usłyszeć takie zdanie od każdego ambitnego polskiego przedsiębiorcy, który mówi, będę dalej rozwijał moją firmę, będę tworzył nowe miejsca pracy. Jeżeli mówię o programie odbudowy polskiej gospodarki, jeżeli mówię o programie odbudowy polskiego przemysłu, jeżeli mówię o strategii w tym zakresie, chciałbym współpracować przy opracowywaniu tej strategii z takimi praktykami jak właśnie prezes firmy Asmet. To są ludzie, którzy rozumieją, na czym powinien polegać rozwój naszego rodzimego przemysłu i naszej rodzimej gospodarki. Reindustrializacja kraju.
Pan prezes mówi do mnie, będę przejmował kolejne zakłady, które dzisiaj są w trudnej sytuacji, po to, żeby je stawiać na nogi, po to, żeby ludzie odzyskiwali pracę w tych miejscach. To jest moja wielka ambicja. Proszę Państwa, jestem otwarty na współpracę z każdym człowiekiem, który w ten sposób myśli, bo to jest właśnie moje największe oczekiwanie. To jest firma, która współpracuje z polską nauką, jest w stałej współpracy z Politechniką Warszawską i z innymi ośrodkami, bo razem prowadzą badania, bo razem sprawdzają jakość materiałów, realizując także zamówienia klientów. Tak powinna się w Polsce rozwijać przedsiębiorczość, w ten sposób właśnie buduje się innowacyjność. Dlatego mówię, dzisiaj polskie firmy wymagają wsparcia, te mikroprzedsiębiorstwa, ta firma akurat jest duża, ale ja mówię o mikroprzedsiębiorcach. Trzeba obniżyć podatek do piętnastu procent, połączyć to z polityką zatrudnienia. To, co mówię od samego początku. Jeżeli mikroprzedsiębiorca zatrudnia co najmniej trzy osoby, ten podatek będzie niższy, będzie wynosił piętnaście procent. Będę chciał o tym dyskutować z ekspertami w ramach Narodowej Rady Rozwoju. Będę chciał poprawy warunków inwestowania poprzez inny sposób, inny sposób rozliczania podatkowego inwestycji. Wszystkie inwestycje dokonane, rozwijające firmę w danym roku podatkowym nie będą odliczane w długoletniej amortyzacji, tylko w tym samym roku, w którym zostały poniesione. Jeżeli miałyby charakter innowacyjny, to proponuję, i były połączone z badaniami, to proponuję, żeby można było je odliczać w podwójnej wysokości. Bo jeżeli my mamy dzisiaj rozwijać polski przemysł, jeżeli mamy go odbudowywać, to musi się skończyć sytuacja, że nasza gospodarka konkuruje niską płacą. Zachód jest bardziej rozwinięty od nas, tam nikt niską płacą nie konkuruje. Tam się konkuruje bardzo wysoką jakością i bardzo wysoką wydajnością. I my właśnie w tym kierunku powinniśmy zmierzać. Stąd mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że firma Asmet i jej władze stanowią tutaj absolutny wzór. I cieszę się, że mogłem ich odwiedzić. Dziękuję bardzo.